Bullseye.
Siemanko, tutaj Pawcio, a razem z nim...
The Kędzior Frentos Sixos Amigos Muchachos, czyli Kędzior.
<laughs> No, dokładnie. Dzisiaj będziemy grali Slendera.
The Arrival. Ostatnio kiedy graliśmy, no niestety nie zaszliśmy zbyt daleko. Chyba zatrzymało się na cztery, czterech karteczkach. I to by było chyba... Wtedy, wtedy powiedzieliśmy, że nie, że kończymy z tą grą.
No.
Ale teraz powróciliśmy.
To kto chodzi, ja czy ty?
Ty chodzisz, a ja najbliżej.
A ty możesz chodzić, bo ja się boję.
No dobra, to zaczynajmy.
<laughs> No.
Start game. Właśnie.
Loading.
Loading.
Ekscytujące. Ja się już boję.
Muszę ci powiedzieć, że... O, dobra, zaczęło się, ale muszę ci powiedzieć, że te twoje Mine... przygody z Minecraftem, z dzikim cycem, oczywiście dałem łapkę w dół dla dzikiego cyca.
Ale wy nie dawajcie, nie?
Oczywiście łapki dajcie w górę.
Ja
Nie. Oczywiście wszystkie horrory zaczynają się tak samo, że niby piękne, malownicze tereny, niczym, niczym nie, niczym nie spłukane, a tu nagle jeb, jak mnie wypierdzieliło.
Nagle bu! Nie ma nic. <laughs>
W ogóle co? O, dobra, zaczęliśmy.
Red.
Ech.
Szybko biegnij jak najszybciej.
Ale ja w ogóle...
Ja będę komentatorem. O.
Dobra, to oj, czekaj, bo ja nie pa... jak to się w ogóle przybliżało, bo ja... Aha, dobra, E się przybliżało. Dobra, a jak czym się? Shift? Shift się biegło, dobra.
O, biegniemy. Proszę państwa.
Oczywiście najtrudniejsze, najtrudniejsze będzie otwieranie drzwi, jak zawsze. Kiedy graliśmy pierwszy raz w Slendera, próbowaliśmy pięć minut otworzyć jedne drzwi. Jeju.
Dawaj.
Proszę, tutaj, tam niby piękna droga, a tutaj proszę, ciemny, głuchy las.
Dawaj. Ała, byłoby fajnie, jakby teraz wyskoczył tak. Aaa!
No i to, to by było śmieszne, wręcz zabawne.
No, dokładnie.
Tam, hej.
Biegnij.
Nawet nie pamiętam, gdzie się idzie, ale dobra.
A.
Ostatnio Slender właśnie teraz z zrobił, jest, jest taki sfabularyzowany i podobno jest fajny, ale są inne, ale nie są sfabularyzowane, tam się po prostu chodzi i, i zbiera karteczki.
Nie wiem, nie pamiętam. To są jakieś inne części? A, okej. Okay.
Jutro będzie dziki cycu, to może będzie dziki cycu.
Biegnij. Może będzie. Ale cisza nastała.
No, bo tutaj się klimat wkręca. Dobry klimat to podstawa.
O, dobra, widzimy już posiadłość. Oczywiście robi się ciemny klimat. Musimy jak najszybciej... Musimy jak najszybciej wejść do domu.
Biegnij, Kędzior!
Babcio, ile będzie odcinków pierwszej serii przygody w Minecraft z Minecraft?
A to nie wiem. Zależy ode mnie i od cyca.
For sale! Niby po prostu taki piękny domek w środku lasu. Czy skry...
Biegnij szybko!
Czy, czy, skry... Czy skrywa on jakąś tajemnicę?
Szybko!
Zaraz się...
A ja się muszę napić, bo ja się już boję.
I no, otwieranie drzwi. Wejdziemy na chama.
Nie no, ja wyleję to picie.
Proszę! Proszę, jakie piękne malowidła. Widać, że mieszka tutaj jakieś uzdolnione dziecko. Tutaj.
Ty chcesz może coś do picia?
Nie, tym razem się powstrzymam, gdyż ponieważ gdy, gdy przyjdzie Slender, mogę ci coś wylać na klawiaturę.
To nie.
Hej, Kate!
Mam jedną karteczkę?
Oczy... Ta się nie liczy. O, tutaj, tutaj okna podniesiemy w górę, tutaj w ogóle, o, dobra.
O kur... No, żeby było wszystko widać, nie?
Dobra, już ogar... O, dobra, ogarnąłem. Yy... Latarka.
Latarka najważniejsza.
Dobrze, że mamy latarkę. Jak tutaj się zmieniało krótkie, długie ter... O, dobra, prawym. Szachy, piani...
Da się pograć?
Pia... Nawet gdy odejdę, ono gra. Eee, kuchnia, kuchnia, kuchnia. Telefon. Oczywiście telefon dead, nie żyje. Dostał killa. Coś tu jest.
Ja się już boję. Ja wyleję zaraz to picie na siebie.
Karteczka. Oj, jaka piękna pani. Niby taki śródziemnomor...
Mamusia.
Nie, znaczy jaki śródziemnomorski, co ja gadam. Brama zamknięta. Jaki piękny obraz. Widać, że po prostu ludzie... Do, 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 dobra, najpierw trzeba...
Dobra, idź szukaj tych karteczek, a nie się tak podniecasz każdą.
Dobra. Ra... Nic ważnego. Muzyka! Bardzo zaawansowane tryby. Łazienka. Co my tutaj? Kibel musimy sprawdzić. Czysto. Lustro. No oczywiście jesteśmy duchem, no bo jakby gdyby. Skąd ja przyszedłem? Stąd? Tutaj. Nie. Babcia, nie, nie, nie. O, garaż, garaż, garaż. Nie, na razie go sobie odpuścimy.
Mam już jakąś karteczkę?
Nie.
Jeszcze nie.
Nie. Karteczki są dopiero jak się wyjdzie z domu. No. Właśnie. Pawcio, może coś nam powiesz o swoich filmach, zanim ja... O, do...
Nie zamykaj.
Otwar... Otwar... Nie, tutaj zamknąć, tutaj się trzeba oflankować, trzeba... <clears throat> Zamknąć te drzwi.
Kinectę to by było dobre, tak tu.
Dobra, wejdźmy może do...
O, do góry były karteczki, ja pamiętam.
Czy ty, Pawcio, wszystko...
Tam, tam był też jakiś te, no, no, do otwierania auta.
Aś! Nie. No dobra, wtargnęliśmy do tego pokoju bagażu.
Obcięte drzwi.
Slenderku, gdzie jesteś? Plac zabaw. Kurde, głupie kartony. Ja ci powiem, że kartony stały się bardzo ostatnio niebezpieczne, no bo wiesz.
Kurde. No, Hanka się ostatnio nie zabiła.
O, no, czysto. Czysto, czysto. No, oczywiście duch. Nic nie widać.
Drzewo!
Niby jednak drzewo, ale kurde, nic nie widzę. Prysznic, nie, nie, skakać się nie da.
Weź pod prysznic.
Czysto, czysto, czysto.
No sprawdzałeś tu.
No ale niektórzy lubią to... Yy, co to? No.
<laughs> Jezu.
Przepchnijmy te drzwi. Kur... O, dobrze, weszliśmy.
Nawet nie otworzymy drzwi w pierwszym odcinku.
No, otwieranie... Kurczę, co to jest? Nie, biurko jakieś. Dobra, nic nie ma. Żadnego klucza. Klucz jest teraz nam potrzebny. A jego nie ma. Aha, to my jakoś tak dziwnie chodzimy. On tam był! Ja to wiem. Albo był gdzieś tu. Właśnie, tutaj jest zamknięte i potrzeba kij, a ja nie mam kij.
<laughs>
Kij. Właśnie, sprawdźmy tu.
Zawsze jak on będzie się pojawiać, to to będzie migać.
Tak, zawsze tak. Ech, głupie drzwi. Ech, może...
No do...
Kurczę, no, chciałem je...
Były otwarte!
Chciałem je tak jakoś skraszować, jakby to... Tak? O, to, o, już ogarnąłem, dobra. Chciałem je tak...
No tak, zobaczymy inne drzwi.
Chciałem je tak jakoś, wiesz...
Dawaj.
Tu, tu, o, to nie, no, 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 niektórzy mają trzy czyste toalety w domu.
Znowu?
Nie każdy ma jak ty. Ej, dobra, bo... Może nie? Dobra, stąd przyszliśmy, tutaj niczego nie ma. Kurczę. Trzeba znaleźć klucz. Klucz.
Jak grałeś, to ile ci zajęło to?
Oj, długo. Oj, bo nie umiałem po prostu otwierać drzwi, a w niektórych, w drugim etapie to w ogóle to takie, te, takie dziecko.
Długo. A ten drugi etap to jest dziki. Nie.
No właśnie, no właśnie jest dziki, bo
Nie, to drugi to nie jest w drugim etapie, w trzecim. Dziecka nie ma w drugim.
dzie, dziecko jest właśnie w drugim.
Nie.
Tak.
Bo on to jest po tym lesie.
No tak, ale to w tej kopalni właśnie, to to jest właśnie w tym drugim. No.
Nie ma żadnej kopalni w drugim.
Yy, a... Co? Coś tutaj nam się odblokowało. Co nie oznacza, że dalej nie mamy klucza. Kurczę.
Do góry gdzieś było, mówię ci.
No, chyba tak, ale...
<laughs>
Nie, tutaj na pewno...
Idź tam może będzie.
Ta, tam na pewno... Ja się boję. Stary, ja tam dopiero w kilka gier grałem, ledwo wsada ogarniam. Czekaj, może tu coś jest?
No jumpa to ty masz.
No tak.
O, na początku w tym pierwszym etapie to on się prawie w ogóle nie pojawia.
Nie, to właśnie wtedy, co mieliśmy te cztery karteczki, to nas tak zjechał, no to...
A to nie było w pierwszym.
To było w pierwszym.
W pierwszym?
Tak. Właśnie mówię ci, że nie wyszliśmy z grupy. Cygaro, mmm, włoskie. Gdzie jest ten klucz? Jak go nie znajdę, to się powieszę i z Może telefon się naprawił? Nie, dalej ma deda. Może na talerzyku.
Zgniłe jedzenie.
Może tak na talerzyku będzie można. No na pewno będzie na talerzyku. Ale nie. Może gdzie w kwiatku. O, w kwiatku będzie na pewno. No kurczę, nie wiem. Zmiana oświetlenia, cokolwiek. Lodówkę sprawdźmy, nie? No, nie wiem. Tu te radio. A włączmy, niech się zapuści klimat.
La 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 la.
Nie.
Nic tu nie bój się.
Ale w piwnicy na pewno nie ma.
Ja nie patrzę. <laughs> Nie boję.
Gdzie jest ten kluczyk, no?
A wyłącz to.
Samo się wyłączy.
Tak.
Pewnie. Sprawdźmy może jeszcze pod schodami.
Co takiego szpitala zrobiłeś?
Bo ja przyspieszyłem.
<laughs> No tak.
No, niech sobie, niech sobie leci. Kurczę. Yy, nie wiem, cokolwiek, gdziekolwiek. Wtedy nie było najmniejszego problemu ze znalezieniem, gorzej było z wyjściem stamtąd.
Tam nie byliśmy.
Byliśmy. Byliśmy, bo tutaj była to taka łazienka, to taka oflankowana, ta wiesz, która, nie?
Aha. Ale
No, wkręca się. Kluczyki!
no mówiłem ci, że na stole.
Spójrzmy przez okno, on zawsze się wtedy nie pokazuje, a to frajer.
<laughs> Teraz który to pokój był zamknięty?
Ten.
Ja no wiem.
Pamiętam.
A tu nas Slender złapał.
No.
Nie trzeba jakoś kluczyk.
Czyżby to... Czyżby ta niepokojąca muzyka świadczyła o czymś złym?
Mamy jedną karteczkę.
Nie, ta też się nie liczy.
Tak tu się kurde liczą.
Spójrzmy przez wybite okno. No dobra. Możemy już wyjść. Ale on teraz tutaj będzie. On na bank. Chyba że... Nie, nie ma.
Te karteczki gdzie one były?
Te karteczki właśnie tam były. Ja już wiem gdzie. To trzeba wyjść stąd już. Yy, czekaj, chyba tędy się wychodziło. O ile dobrze pamiętam.
O, w dupę.
Nie, nie, pójdziemy naokoło.
Jest naokoło przejście?
Tak, oczywiście. Pójdziemy tędy tylko. O, dobra.
<laughs> Nie w tą stronę się otwarło.
No nie, nie ogarniam tego. Nie tędy, tu.
Prawo.
No ja, ja wiem, ja znam drogę, ja się nigdy nie gubię. Sprawdźmy jeszcze tutaj.
Jo, no plac zabaw dawaj. Ser.
I tutaj oczywiście... O, dobra, jest karteczka, która jest niepowiązana z historią, od razu ci powiem.
Jest, to jest karta.
Hej, Kate! Nie.
Dobra, nie czytaj.
Znaczy... Coś tutaj wyszła jakaś dobra rada, czy kwiatki. Kwiatki źle wróżą. No.
Tam nie idź, nie idź tam!
Ja mam teraz świetny pomysł, teraz ty zaczniesz. Będziemy się zmieniać co jedną karteczkę.
Dobra, teraz ja.
Czekaj, tylko...
A no nie idź mi, bo ja się...
O, dobra.
Gdzieś ty poszedł?
No teraz zaczyna się już ta gra, że trzeba zbierać osiem karteczek.
To tylko jedną tu trzeba było zebrać?
Nie, no tutaj było ten, ale tutaj już się zaczyna to, że on nas goni.
<laughs> A tu była karteczka, nie?
No, także zmi... Nie, one są gdzieś dalej, ale...
Na co się biega? A, na shift.
Na shifcie. Także zmieniamy się może po jednej karteczce. Tylko nie bądźmy nobami i nie zatrzymajmy się na jednej. O, dobrze, że wybrałeś, obrałeś dobrą ścieżkę. Tak, podpowiem ci, trzeba iść tam.
Tu?
Tak.
Nie tu.
Znaczy tam masz bramę wyjściową, nie? O, wy, o widzisz, dobrze wszedł, wyszedłeś, wszedłeś. Tam chyba jest jakaś, tak, tutaj na pewno jest jakaś karteczka. Gdyż ponieważ... Do, dobrze, że, dobrze, że tutaj się nie ginie.
<laughs>
Znaczy w takich naturalnych, że ten... Szukaj gdzieś po kontenerach, tutaj była, pamiętam jeszcze.
No, na kontenerze gdzieś jest. Ja też to pamiętam.
Tutaj dziki cycu poległ.
Jest. Teraz ty.
Kurczę.
<laughs>
Dobrze, dobrze, damy radę. Pójdźmy sobie tutaj taką niby mroczną ścieżką. O, coś tam widzę. Tam pójdziemy.
Cześć.
To jest...
Jest karteczka, no nie gadaj.
Dobrze, Pawcio, teraz ty.
No nie!
Pawcio, mamy dwie, idziemy dobrze.
Nie. Teraz trzeba znaleźć takie, takie, takie ten...
Dwie.
Jakby ten nadajnik telefoniczny.
Tak, tak, tak. W ogóle musimy znaleźć wszystkie karteczki. No. O, jest.
O jest, o tu.
Kurczę! Kurczę, trzy. No to się zaczyna.
Ja będę mieć piątą.
No, będzie słabo. Tam coś chyba...
Się posram przecież.
Ja, ja też. Ja już się boję, to... Ja... O, o kurczę, tutaj...
Tam wejdź, tam wejdź, tam nas złapał, tam nas złapał ten idiot.
Tak, tak, tam nas ostatnio...
O się strasznie.
Te drze... Zostaw! Zostaw mnie!
Jeju. Kurczę, no goni nas, goni nas z tym zielskiem, no goni nas. Jesus. Fuck, jeszcze źle weszłem.
To tu, tu, tu gdzieś.
No ja pamiętam, że ona gdzieś była w jakimś pokoju, nie, nie tutaj.
Nie, nie w pokoju, tylko że ona była w jakiejś skrzynce.
Nie. Nie, ona tutaj nie ma niczego w skrzynkach. Paweł, spokojnie.
Nie w skrzynce, no w tej, w szafce była jednej.
Nie była w szafce, ona może była na szafce.
No.
Pierwsze spotkanie z Slenderem, a już mam gacie pełne, jakby to powiedział Rojo Kiślu. Kisiel jest łatwo, pa... Obróćmy się. O, dobrze.
No złapał, ja to pamiętam.
Tak, tutaj dziki cy...
Tylko że wtedy to nie było nagrane.
Tu, tu, tutaj dziki cycu się oflankował, a on się pokazał tutaj.
No, on się odwrócił wtedy, nie ją przed nami.
<laughs> Czy... Tutaj wolę iść wolno, bo gdy mi wyskoczy, to nas złapie. Kurczę, nie chcę się... O, dobra, tutaj nas... Toalety. Nie będę już sprawdzał, czy czyste, bo... Bo nie.
A najgorzej będzie, jak ja będę piątą.
No... Właśnie. Kurczę, już nie pamiętam, gdzie byliśmy. Nie, chyba stąd przyszliśmy. Obrócę się, nie ma go. Kurczę! I wszedłem w ślepy zaułek. To źle wróży. Panie... Panie, jesteś pan tam?
Ja się nie odzywam, bo ja się boję. Posram zaraz.
Ej, no kurczę, ja tutaj błądzę, nie wiem gdzie iść. Tu byłem już.
Nie widziałem.
Kur... Ej, kurczę, bo ja... Z której strony ja teraz przyszedłem?
Nie pamiętam. Się boję.
Kurczę! Mm, no, znowu tu wbiłem.
No, gdzieś ty wszedł?
Kurczę, on tutaj jest.
No, żeś się schował do kąta.
No lubię kąty. Tam jest najcieplej. dziewięćdziesiąt stopni. Ej, no bo ja nie pamiętam.
Tu byliśmy.
No dobra, ale muszę...
A zobacz w jakimś kibelku.
Właśnie, sprawdzę, może no będzie na desce, nie wiem. Cokolwiek. Czyste, czy, czyste.
No w środku raczej.
Gorzej jak się tutaj Slender pokaże w jednej z kabin. Byłbym tym... <laughs> Jezus! Fuck! On tam...
Widziałeś go?
On...
Widziałeś go?
Nie. I się...
Jak go nie widziałeś?
No nie widziałem go. I się z tego powodu bardzo cieszę, bo...
Aha, nie, to tylko i tak ekran mi się rozmazał nagle.
Ej, no kurczę.
Dobra, szukaj gdzieś indziej.
Dobrze, masz rację, pójdziemy gdzie indziej. Chyba ci królik szaleje.
No.
Otóż tak, Pawcio ma królika. A co, stać go. Jeszcze dwa dni temu miał dwa, a już dzisiaj ma dziewięć.
<laughs> Ale to nie jest jeden i ten sam.
O, i wróciłem w to samo miejsce. Nie, tak.
Tak.
Jest tam, widziałem go.
Widziałeś go?
Tak.
Ja go nie widziałem.
Miał tą swoją białą skarpetę na ryju.
My tego do jutra nie przejdziemy.
Jaki, jaki dzikus!
No, widziałeś go! A jak nas złapie, no to co, koniec odcinka?
No, nie, spróbujemy jeszcze raz. Jest auto. Auto dobrze wróży.
No jest na aucie, na, na, z tyłu, tu, tu.
Tu.
No nie!
Proszę, proszę, masz czwartą.
Że jak się wkurzę, to ja nie będę grać.
Jest tam.
Jak się biega szybko na shifta?
Na shifcie, ale on się szybko.
Się boję!
On już, on ma swag. Kurczę!
Byliśmy.
Raz.
Jest! Jest! No się, no! No ja będę miał siedmiu znowu.
Ja będę miał ósmą. Kurczę. Głupie drzewa. Teraz trzeba...
Trzeba posram.
Jezus, ja się boję, bo ja nie widzę przez te drzewa nic.
Zaraz wyskoczę.
No.
A widziałeś? Był tam.
No to tam nie idę. Trzeba jeszcze znaleźć łódź. O, dobrze. Kojarzę to miejsce. Tam trzeba iść.
Nie.
Tylko żebym nie wyskoczył teraz w tych chabrach, bo się zabiję. I pochlastam. Ona gdzieś tutaj była. Ja to pamiętam.
Ja to zbierałem już tu.
Ja pamiętam. Nie zbierałeś tutaj.
Cicho!
Fuck! Ja pamiętam, że ta karteczka tu była.
Dobra, idź gdzieś indziej szukaj. Ja sobie to przejdę.
Szukam gdzie. Kurczę. Dobrze, czy znaleźliśmy jakąś dróżkę? Tak, znaleźliśmy dróżkę. Obóz. Babcio, widzę. On ma swag. Ucieknę, u, u, ucieknę ci jeszcze troszkę.
Nie! No nas goni dalej.
Zostaw mnie. Goni nas z tym zielskiem. Proszę, przejmuj klawiaturę. O, tak zwany keyboard. Wiesz co, może jednak jak nas złapie, to przejdziemy tylko do tego jednego odcinka, bo ja chyba nie wytrzymam nerwowo. Moje zbieracze puszczą.
Kurde. Gdzie była ta, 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 ta?
Nie, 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 nie.
O fuck!
Nie, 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 nie.
Ja się posrałem.
Ej, ja chyba, on miał chyba czerwoną bluzkę, albo źle widziałem.
<laughs> Nie chciałem widzieć.
A jak mi wtedy wyskoczył?
O fuck!
Radziłbym ci, wiesz, no to już no... Królik szaleje. Nawet królik odczuwa emocje. A oby cię tam złapał.
O kurde. Która to już teraz jest karteczka? Siódma, nie?
Teraz będzie siódma.
Ja teraz siódmą zbieram.
Tak. Oby się jej nie znalazł. I tak trzeba się będzie wrócić do tamtego, takiego tego, co ja tam, co on tak tak często był.
No.
Wiesz co, chyba tutaj nie ma jednak tej karteczki.
Skoczyć nie da? Fuck!
Nie uciekaj w płot!
<laughs> Posrał.
Czemu u ciebie jest zawsze tak gorąco? Co u ciebie kurczę palą te groszki?
No, nie widzę.
Radziłbym ci uciekać.
No jak nie mogę szybko?
No bo się spociłem.
<laughs>
Weź sobie ten Double Blasta. Bo krą krążysz, tak krążysz w kółko teraz tak w ogóle, nie?
Tu byliśmy?
W kółku. W kole. W rąbie. Aha.
Gonimy dziada.
Teraz, ej, ja modlę się, żebyś już nie znalazł tej karteczki. Modlę, tam też już byliśmy.
Byliśmy gdzie?
Tak, tam, tam w górze byliśmy, a teraz może iść tu.
Byliśmy tu. Ja go słyszę.
Co ty, to tylko odgłosy wiewiórek, które się nie zatrzymuj się od drzewa. Które tam, wiesz, tak są, tak.
No byłem tu.
No tak, ale... Właśnie.
Co ty mi gadasz, że tu nie byłem, jak ja tu byłem?
Byłeś, byłeś. Z tych emocji aż się spociłem.
Kurde. Nie, to jest jeszcze... Gdzieś jest taka fajna taka bańka.
Tak, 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 nad rzeką gdzieś jest i jest w tym właśnie tym hangarze, tam w tym, w tych szatniach, ale idziesz na niego!
Nie, właśnie... Ale żart to jest. Tak.
Oby cię złapał. Oby cię, a nie mnie, bo będzie wiocha.
Nie, bo nie przejdziemy też jednego. A to jest...
Po prostu przejdziemy to kiedyś, albo jutro nagramy to z, dzik z dzikim cycem, to dopiero będzie...
Jak będzie.
Jak będzie. Łap pójdzie łapka w dół za dzikiego cyca.
Nie no, nie dawajcie łapek w dół dla Cyca. Jego pod uwagę nie bierzcie.
Dziki cyc to tak naprawdę spoko ziomek, a to, że tam ma parę kilogramów nadwagi i psuje mu się mikro i...
<laughs> Piszę o tym w komentarzach.
No właśnie, po, powiem ci, tutaj nie wejdziesz. Oj nie.
Ja oślepłem.
A obyś teraz szedł i na niego trafił. Oj tak, oj tak.
Nie.
Tutaj też już się nie wrócisz.
Ja się boję.
Ze wszystkie wiewiórki.
Kędzior, ja się boję.
Ja rozumiem papkę. PAFFCIOGAME. Jaba daba. Widok jaki piękny. I zawsze, gdzie, gdzie, gdziekolwiek byśmy nie poszli, zawsze będziemy obok to i to ja.
Czerwoną, tak. No tutaj. <laughs> Zaraz psycha siądzie.
Nic, zaraz puszczą zbieracze. Jak nic.
O, dobra. Widziałem.
E, no jaka koszulka.
Mm, taka jak twoja, tylko inna. Tylko lepsza, bo ja mam szczybo.
Widziałeś go?
Widziałem go, widziałem go tam, on już nas, on się na nas...
Ja nie gram.
O, on się na nas, on, on się na nas czai jak ten Trynkiewicz.
<laughs> Ja się boję. Ja nie wiem, gdzie to może być.
Też nie wiem, ale dobra, może postaram się. O kurczę, że obej... Ups, obejdziemy go.
Mówię ci, gdzieś musi być.
O, to chyba tobie przypadnie. Gdzie to on jest? Aha, tam jest.
O, tu, on tu jest!
Ja widzę, widzę, ale ja go zaflankuję, wiesz, ja go obejdę, wezmę kałacha, rozstrzelam go i już będzie po nim. Jak na niego idę, to widziałem, widziałem, ale spokojnie, spokojnie, ja go tutaj zaflankuję, mówię ci, rozstrzelam go z A K, potem wezmę go jeszcze, zarzucę granatami i, i chodzimy w kółko.
W szafie jest. No, mapa nam się skończyła.
No, no właśnie, mapy nie ma. Aczkolwiek może spróbuję. Nie, niestety nie ma.
Ja będę sprawdzał wszystkie przyciski.
No, a jak nam włączysz grę?
Nie no.
Brawo! Włącz!
<laughs> Ja!
Włącz!
O, już. Na hardcora.
Ej, no kurczę, na hardcora to ja cię mogę zaraz.
<laughs> Daj sobie drugie.
Co to da?
No tam był.
Gdzie? Jak on jest za mną? Ten, ten odcinek nie ma sensu, on mnie zaraz dorwie. On już mi gwałci tą kamerę.
Przegraliśmy! Nie!
Mam, mam, nie, jutro do końca.
Nie!
Było blisko. Ale on po prostu, jak on to zrobił?
Nie!
No numlocka ci, kurczę, nie, numlock nie.
Co ty robisz?
Caps lock, caps lock jest włączony.
Wow. To, do, to dokończymy to kiedy indziej.
Nie, już, już nie, nie, nie. Dokończymy to kiedy indziej, jutro z dzikim cycem.
No.
Na, na razie.
To cześć.